Witam się bardzo serdecznie. Zapraszamy właśnie, za chwilę odbędzie się tutaj sesja RPG. Jest ze mną mistrz gry,
Witam serdecznie wszystkich.
któremu za chwilę oddam głos. Dominik przejmie kanał, ale tak być musi. Ja wystąpię w roli, za chwilę zobaczycie jakiej. Dla mnie to wielkie emocje, bo to pierwsza sesja RPG, w jakiej biorę udział. A więc zobaczycie z perspektywy osoby, która zaczyna, jak wyglądają gry fabularne, gry wyobraźni. Jest i Brego. Przepraszam.
<laughs> Dobrego.
Cześć. Jestem dzisiaj Brego.
Zdradziłam już twoje imię. Okej.
Bardzo tajemnicza postać.
Tak, dzisiaj będziemy odwiedzać świat Wiedźmina. Zobaczymy, co się dzieje w terenach Angren. No i
Zapraszamy serdecznie. Mamy nadzieję, że będziecie się bawić tak dobrze, jak my. Startujemy.
okej. Czyli tak, zaczynamy od wprowadzenia krótkiego. Więc nasi bohaterowie to Brego i Hida. Brego, może powiesz w kilku słowach coś o sobie?
Tak, moja postać to człowiek, młody człowiek, około 25 lat, ale tutaj nie każdy liczy to tak jak my w dzisiejszym świecie. Jestem takim bardem samoukiem, powiedzmy. Cenię sobie literaturę, poezję, pieśni, trochę umiem brzdąkać na lutni, ale nie mam jakiegoś górnolotnego wykształcenia. Poza tym jestem lekkoduchem i osobą, która chce poznać świat.
Hida.
Lekko duchem. <laughs> Hejda. Mam na imię Hejda. Jestem elfką. Wychowywała mnie mama, która była kapłanką, ale nie mam w sobie takiego kapłańskiego powołania. Natomiast mnóstwo lat spędziłam w cyrku. Tak się ułożyło moje życie. Wysłano nas z tym oto tutaj typkiem, którego traktuję jak brata, bo wychowaliśmy się razem. Wysłano nas do krasnoludzkich twierdzy, żeby nauczyć się tam czegoś, no ale przecież nie będę się uczyć jak nie wiem, kopać węgiel, bez przesady.
Jakiegoś tępego rzemiosła.
<laughs> Uciekliśmy i zaczepiliśmy się z taką trupą cyrkową. I tam poznałam Heksę, moją nauczycielkę magii. Nie nauczyła mnie wszystkiego, bo umiała znikać, robiła fantastyczne rzeczy, mnie to strasznie ciekawiło. A przekazała mi kilka i próbuję sił z tymi różnymi magicznymi sztuczkami. Ciężko mi żyje się w tych czasach, bo elfy nie są lubiane, ale mam swoje sposoby na to.
Tak, po drugiej wojnie z Nilfgaardem. Sheldon Scar, krasnolud, graf osady Dwar, z której pochodzicie, on właśnie po drugiej wojnie wysłał większość młodych do twierdz Mahakam, tak aby ci młodzi nabrali doświadczenia, aby odkryli swoje powołanie, tudzież nabrali fachu, gdyż <laughs> oczywiście zdarzały się wyjątki i osobnicy bardzo nieposłuszni.
Wybraliśmy.
I właśnie takimi osobnikami jesteście wy. Jak tylko się pokazała trupa cyrkowa w tamtych rejonach, to się momentalnie dołączyli do niej i otworzyła się opcja zwiedzania Temerii i innych królestw.
No ba. Kto by nie skorzystał?
Dokładnie. Dlatego opuściliście te góry, zwiedziliście kawał Temerii, też Rivii. I to trwało ile lat tej trupy cyrkowej?
5, 7.
O, właśnie widać.
Szczęśliwi lat nie liczą, wiecie.
Sporo. <laughs> Sporo.
Jak.
Także naszą przygodę zaczynamy, kiedy wy już z tej trupy jakby odłączyliście i wracacie traktem z Rivii do osady Dwar.
Sporo. Odcisnęło po piętno.
Waszym uszom doszły wieści o wywołaniu trzeciej, kolejnej wojny. Gdyż sytuacja wygląda mniej więcej tak, że mamy bardzo skłócone Królestwa Północy, osłabione przez to i Nilfgaard próbuje wykorzystać tę sytuację, aby ponownie zagarnąć te tereny dla własnych celów, poszerzyć swoje imperium.
Wojna się zbliża.
A zyskuje coraz więcej zwolenników, gdyż jak wszyscy wiedzą, w Nilfgaardzie jest równość rasowa. Tam nie ma takich podziałów. I elfy z chęcią się przyłączają właśnie w postaci różnych band, wiewiór, czy jak to ich zwą Scoia'taela. Więc wszystko wskazuje na to, że Nilfgaardowi tym razem może się udać. A wy wracacie do swojej osady, żeby no zobaczyć, co tam się dzieje. Gdzieś na trakcie z Rivii do Dwar, w kolejnym zajeździe, w kolejnej gospodzie. Wam już się to miesza. Tyle ich było. Tyle, tyle, tyle win wypitych, miodu. Śpicie w tej sienniku, w izbie gdzieś nad główną halą. Nawet nie wiecie, czy zapłacone, czy nie. Na drugi dzień przeważnie się dowiadujecie. Przeważnie ty, Brego, się dowiadujesz.
Oczywiście, że zapłacone.
Ty sobie chrapiesz w najlepsze.
Nie podpinaj mnie, pod to nie podpinaj mnie. Jestem trzeźwa, byłam trzeźwa, wszystko pamiętam.
Hida. Hida, budzisz się. Promyki słońca przez okiennicę wpadają do środka.
Wybudziłaś się. Widzisz, że ten śpi w najlepsze. Pewnie jeszcze z godzinę, dwie pośpi.
Oj nie.
Co robisz?
Brego! Wstawaj.
Szturchnięcie łokciem.
Wstawaj.
Boże.
Tylko nie po twarzy! Nie, nie.
Wstawaj, pijaku. Jestem głodna, idziemy na dół, trzeba coś zjeść.
No dobra, dobra, chwila, przecież to nie trzeba wstawać, skoro świt od razu.
Ocknij się, jaki świt, prawie południe.
O, południe.
Jakiś gwizd z zewnątrz słyszeliście? A może się wam tylko wydawało?
Widzisz, wszyscy dopiero wstają.
Okiennice uchylone.
Budź się.
Już się zbudziłem.
Okej, wyjrzyj sobie przez okno, a ty się ogarnij, bo chcę zejść na dół i coś zjeść.
Ty się ubierasz, tak?
Ubieram się w mój szykowny, acz narzucony, tak, strudzony podróżą wams.
Bo narzucasz na siebie swoje klamoty. Ty rozglądasz się na zewnątrz, widzisz... Nie widzisz, trakt z prawa, na lewo w wasz kierunek dwar. Jakbyście chcieli wracać do Rivii, to oczywiście tam. Po drugiej stronie gęsty las, to są tereny Angry. Nie ma żadnej, przy wodopoju nie widzicie żadnej zwierzyny, nikogo. Więc widocznie pusto na dole. Było jakichś dwóch
Chodź już!
No już idę, idę, idę,
śmiałków wczoraj, siłowali się na ręce, ale pewnie już krasnoludzie dawno pojechali już. Do magazyn.
Wciągam spodnie, zakładam moje wysokie buty, zbieram dobytek, mały, ba mały, ale cenny.
Hida, rzuć sobie na czujność. Poziom trudności 15.
Ach.
Uuu. No to tyle zobaczyłaś, zerknęłaś na lewo, prawo, tak, linia lasu.
Jeszcze się nie obudziłam do końca. Ach.
Nic. Odwracasz się, widzisz ten już ubrany.
Rozpraszam.
Ty narzucasz jakby ten swój strój.
Tak, też się odziewam, ale jakoś nie całkiem.
Mhm.
Nie wychodzimy jeszcze, jestem głodna, jestem po prostu głodna, chcę się najeść.
Okej, wychodzicie.
Schodzimy na dół.
Wychodzicie na korytarz, ty idziesz pierwszy.
Tak, ja pierwszy.
Rzuć sobie na czujność jeden test. Poziom trudności 15.
11.
Mhm. I razem rzućcie sobie na skrytość. To już ktoś może narzucać.
15. Ty masz 12.
Okay.
20.
Tak.
Ja 15.
Ty cichutko.
Ty 20.
Bo ja jestem zawsze cichutka.
Ja standardowym krokiem.
Ty cichutko z tyłu.
Człap się, człap się, człap się.
Ty gdzieś tam. To wygląda korytarz, schody na dół.
Mhm.
Ta izba powoli jakby zaczynasz ją widzieć, jak to wygląda, tam jest szynkwas, tam wszyscy jedzą tam ogólnie, karczmarz, taka jakaś jego kobita wszystkich tam obsługuje, ale nie wiesz, jak to rano będzie wyglądać. W każdym razie zbliżasz się i jak tylko łypiesz na tą salę, to widzisz sytuację taką, gdzie karczmarz ma nóż pod gardłem
Mhm. Mhm.
Jakaś postać w kapturze trzyma go i w tym momencie krzyczy: miało nikogo nie być! I tuż koło twojej głowy strzała wbiła się w strop.
Instynktownie kuc.
Padłeś jak tak na siat płaski.
No to nie ruszam się na pewno przez chwilkę. Słucham, czy jest jakaś reakcja. Jakiś był...
Gdzie złoto? Krzyknął. Taki akcent trochę jakby niewspólny.
Uf, nie mam, na szczęście nie mam buta. Właśnie znam wspólny, znam nilfgaardzki.
Tam karczmarz coś jęknął. Ty teraz już nie widzisz, co się dzieje na środku.
Aha.
Ty w ciemności.
Ja tam delikatnie tak staram się, nadal będąc
Nie widać. Ja jestem wycofana.
Młody, szybko!
ludzkim plackiem, tam...
Młody! Szybko! Ty pilnuj ich.
Nie ruszam się.
Wracaj do pokoju! Jak wam życie miłe. Łamane trochę wspólne, bardziej.
No to delikatnie podnoszę się i się wycofuję.
Ja wracam, cichutko jestem z powrotem w pokoju.
Ty rozpoznajesz akcent elfi.
Rozpoznaję.
No, kto to twoim zdaniem?
Dobra, to...
Nie mam pojęcia, kto to.
<laughs>
Ale wiem, co z tym zrobię.
Okej, jesteś w pokoju, co?
Tak, instynktownie zabieram łuk, strzały, chwytam nożyk i czekam, nasłuchuję, co się dzieje.
Mhm.
Ich tam było dwóch.
Muszę słyszeć, co się dzieje.
Nie, ty tylko z góry widziałeś jednego, który tam.
Brego
No i drugiemu powiedział... No dobra.
Tak, musi być też drugi.
stoi na schodach.
Mhm. Że ja już się wycofuję do korytarza do góry, właśnie daję ci znak, że...
Czekam chwilę. Tak, wiem.
Dokładnie.
Chodu.
<laughs>
Chodu, tam jest napad.
Ja już obczaiłam okno. Otwieram je. Otwieram je na tyle cicho, żeby nie słyszeli tego na dole.
Pierwsze piętro, wiesz.
Ja dam radę.
Ja też.
Otwierasz okno, żeby nie słyszeli.
Ile to razy?
Tak.
W tym momencie tuż koło twojej głowy w belkę wbija się deska. Drgnął. Zmrożyło ci krew.
Ja od razu tak krok do tyłu, mówię, o, jest trzeci.
Brego, odsuń się.
Ty patrzysz, dygotają ci ręce, bo praktycznie to była śmierć.
Wyciągam. Nie. Ja wiem.
Patrzysz, skąd?
Ale to jest...
Jak? Gdzie? Nikogo
Słuchaj, ej, może...
To są
nie widać.
Ej.
ułamki sekund. Odwracam się.
Czekaj, to jest napad, może przeczekamy to sobie.
Czekaj. Odwracam się. Sięgam szybko po swój sprzęt. Wyciągam i jestem gotowa.
Łuk, no. Okej, musisz patrzysz, tak?
Tylko czekam, aż wyjdzie.
Rzuć sobie na...
On wychodzi gdzieś tam z tych schodów, prawda?
Nie, czujność przeciwko skradaniu. Skrytości przeciwnika.
To przez okno strzelaj do ciebie.
No, 17 musisz przebić.
7.
Ile?
Czujność?
Czujność.
17 ma.
Tak.
7 na styk?
Równo. To lubisz tak na styk.
Okej, zauważyłaś po drugiej stronie w gęstwinach, tak, postać w kapturze, która przeładowuje kuszę.
Drogi. Mhm.
Ale tak widzisz jakieś paprocie poprzyszywane do płaszcza i z tyłu jakieś lekkie poruszenie. Może konie czy coś takiego gdzieś przywiązane do drzewa. Ktoś ich ubezpiecza widocznie z zewnątrz.
Dobra. Troszkę się chowam. Przyczajam się za...
No tak w pokoiku, tak żeby
Tak. Nie stać na środku, na widoku.
w cieniu izby.
Cały czas mam napiętą strzałę, gotową do strzału. Czy ja go widzę?
Czyli celujesz już jedną akcją.
Czy ja dobrze go widzę?
Mhm. No, To jest trudny strzał będzie, z takiej odległości się ukrywa.
Za krzakami.
Dobrze go wypatrzyłaś, to jest poziom trudności 20, żeby go w ogóle trafić. Jakbyś chciała głowę, to masz wtedy minus 6 jeszcze.
Ja w tym czasie szybko się zastanawiam, gdzie ukryć te 50 koron, które mam jeszcze przy sobie w razie rabunku, po pokoju, czy gdzieś może jakiś...
Troszkę cię tym rozprasza, ale gdzieś tam okej, chowasz.
Jasne, jasne.
Upycham kasiorę, nie? Żeby nie znaleźli.
Szybko! Krzyknął coś tam z dołu, do młodego chyba. Masz? Mam!
Domykam drzwi i tak zapieram się plecami.
Wykończ go.
Muszę strzelić.
Klaśnięcie.
Muszę strzelić, bo...
Ale gdzie? O,
Z dołu izby. Prawdopodobnie karczmarza będzie. Co robisz? Drugą akcję już mierzysz.
Tak, strzelam.
Jeszcze jedną i będziesz musiała wypuścić strzałę.
Strzelam, strzelam, strzelam w niego. Strzelam.
Okej, to masz plus 3, tak żeby go trafić.
Mhm.
No to 20 poziom trudności rzucasz. 3.
strzał, tak?
Mhm.
Masz 18.
Mhm.
To nieźle. Plus 3, 21.
Mhm.
21?
No.
Strzała zniknęła w gestwinach. Oberwał. Rzuć obrażenia.
Ło.
Ile obrażenia?
5K6 plus 5. A w co go trafiłaś?
No i lokacja gdzie?
Gdziekolwiek.
5, 8, 4,
<laughs> Gdziekolwiek. Najlepiej w głowę.
Widzę.
Ogólnie głowa to jest najbardziej czuły punkt.
14.
Lewe ramię, lewa,
Lewa ręka.
Lewa. Okej, ale
no.
14.
pamiętajcie, że kusza to jest jednak trzeba dwie łapy mieć, żeby dobrze obsługiwać.
Mhm.
Za ile?
14 w lewe ramię.
14 w lewej ramię. No to postać gdzieś tam zniknęła w tych strinach. O, szarpnięcie! Złożyła się gdzieś do ziemi.
Mam czas, żeby zejść, mam czas, żeby zareagować. Może oni jeszcze nie zdążyli uciec.
No nie, na pewno nie wybiegli, nie widziałaś ich.
Oni są... Ej, oni są na dole i właśnie zabili karczmarza chyba.
Ja chcę... Dobra, schodzę tamtym gzymsem, widziałam.
Słyszysz z tyłu od właśnie Brego. Chyba zabili karczmarza. No.
Schodzę tym gzymsem, gdzieś tam...
Zeskakujesz, tak?
Tak, zeskakuję na gzymsik na oknie, jestem już na dole.
Ja pierdzielę, zostawia mnie.
<laughs>
Mam przygotowany łuk, zerkam przez okno.
Rzuć sobie na twoją skrytość i zobaczymy, czy cię wyniuchają.
Ja tylko
Staram się to zrobić jak najciszej, jak najsprytniej.
Przeważnie jak przerzucam, to znaczy, że to było coś dobrego albo bardzo złego. W tym wypadku chłopaki się bardzo postarali.
7.
27.
O! O!
Na skrytość ty rzucasz?
Tak, na skrytość.
12 plus 7, 19.
To aż tak skryta nie jestem.
Zeskoczyłaś?
Ale coś tam...
Próbowałaś cichutko to zrobić, ale tuż za okienicami widzisz w środku, jak jeden z tych elfów, teraz widzisz, że to są wiewióry po prostu z Scoia'taela, odwrócił się w twoim kierunku.
Dobra.
Tam! Na zewnątrz!
Dobra.
I w tym momencie ty przeturlałaś się za drzwi i wiesz, że zaraz ktoś wypadnie.
Mam chwilę. Mam chwilę. Tak.
Inicjatywa. Rzucamy K10.
To ja w takim razie tylko podbiegam do okna, żeby zobaczyć, co tam się dzieje, gdzie ona wyskoczyła, złamała nogę, rękę.
Okej, ale rzuć też.
Kiwnęłam tylko, żeby nie wychodził.
I dodajecie tak, rzucacie na reakcję, dodajecie K10.
5.
Ja mam dyszkę. Ty masz reakcję jeszcze.
Mają 16.
Ja mam 10, ty masz 13?
Tak.
13.
Mhm.
Czyli w tym wypadku drzwi z hukiem otwierają, wypada postać i próbuje cię mieczem zdzielić.
Jestem na tyle blisko?
Tak, przeturlała się, więc ma trudniej. Będzie miał -2 do trafienia.
Okej.
Zobaczymy, czy mu się uda.
Jasne, że unik.
Okej, unikaj. Poziom trudności 14. Walka.
2, ty z unikiem masz 13 plus 2, 15.
Słabo.
Udało się.
Mhm.
Przeturlała się tuż pod tym ostrzem.
Tak, myśląc już, co zrobić, co zrobić.
Dobrze, dobrze, momencik.
Kto z was był wyżej?
Jak sięgnę.
Chwila.
Możesz oddać teraz.
Mogę oddać?
Mhm.
Unik, piruet i z zamachu go od razu.
Oddaję. Oddaję, oddaję, oddaję.
Tylko musisz mieczem wyszarpnąć, czyli mieczem krótkim.
Miecz.
Masz broń krótka, to jest miecz krótki, tak?
Tak, mam taki krótki,
Miecz powinnaś mieć.
Mhm.
tak, coś ala większy sztylet. 8.
8 i bierzesz reakcja.
No ładnie, on próbuje
16.
Mhm, 16.
uniknąć, ale nie udało mu się.
16.
Rzuć lokację, gdzie?
Uła, jak rzuciłam tors.
Tors i obrażenia 2k6 plus 4.
Korpus, obrażenia. To oni mają tylko takie szaty zwykłe na sobie, więc to nie dają.
6 plus 4 dycha.
No.
Dycha.
Dycha w tors.
Cięcie bardziej po brzuszu. <laughs> Zdusiło go, zdziwił się.
Jeszcze trochę. Jeszcze trochę siły mam w tym stresie.
I ty widzisz z góry właśnie teraz tą wymianę ciosów, nie?
Mhm, mhm.
Co robisz?
Szarpuję nóż i staram się rzucić go.
On jest skulony teraz i jest praktycznie plecami jakby do ciebie, nie?
Dobra, trzeba będzie go rzucić tym nożem pewnie. Bo ja mam 4 noże, tak.
Czyli z góry, no.
Mhm.
Jeden rzut, czy próbujesz dwa razy rzucić?
Nie, no jednym.
Okej, przymierzasz, ale celujesz coś konkretnie? No raczej stoi w miejscu, tyle co dostał.
Nie, nie, po prostu to jest zbyt szybko się dzieje, żebym ja w ogóle miał czas na namysł, na wycelowanie.
Myślenie. Po prostu rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Ba! 12 plus 8, 20.
8.
Ładnie!
Pięknie.
Lokacja?
Tors!
Tors, czyli poprawiam.
Plecy.
Tak.
Okej, rzuć obrażenia.
Dobija?
Dodaj krzepę, pamiętaj.
Powiedz, że dobijesz.
3.
Zobacz.
Ej!
Nóż wbił się w
Wiadomo.
Bez
plecy.
Ja.
przesady!
O!
Jeszcze nie jest trzeźwy do końca, ale okej.
Wyprążyło go, nie? Wyprężyło go, próbuje jakby złapać to ostrze, ale nie daje rady i tak na odlew jeszcze chlap. W kolejnej oczywiście turze.
Unik, unik, unik.
No, to było, no 12 było. No, odskoczyłaś, nie?
Mhm.
Bo raczej widzę masz bazową.
No masz unik, tak, masz bardzo dużo.
Reakcja ten, 13 masz z
To jest ciężko.
13,
Tak.
bazy.
16.
Odskoczyłaś, machnął, widzisz, krew poszła mu tutaj, lekko go zmęczyło, przykucnął na jedno kolano. Ale słyszysz ze środka: Iri, szybko!
Jak się...
Jakieś dwie postacie biegną w stronę drzwi.
Zaraz będzie trzech do jednego.
Dobra, ja mam czas. Jeszcze czekaj, podnoszę się, podnoszę się.
Heja, wiejemy! Wyjemy! Ja przez okno, nie ma żadnych koni w ogóle dookoła
Nie, nie, gdzie wiejemy?
Nie, nie ma.
tych
Czekaj, trzeba walczyć. Wyciągam łuk, napinam go, bo miałam tę chwilę, żeby to ściągnąć.
Ale w walce wręcz jesteś. Jak ty wyciągniesz łuk, zaczniesz napinać, to on ci to rozwali.
Oni są przy drzwiach dopiero.
Ale walczysz cały czas z tym jednym, który cały czas tam...
Jestem blisko.
Tak, cały czas jesteś w walce.
Hej, uciekam.
W stronę gwar.
W stronę lasu.
Ja tak, ja tylko oczywiście zebrałem tą kasę, tak jak wcześniej mówiłem, bo wiedziałem, że nic się będzie działo.
Tak. No ty nie zapomnisz o pieniądzach.
Ty widzisz, jak Hida po prostu przetulała się za tego kolesia. Rzuciła ci tylko okiem, że
No i ja burta tak samo. Wyskakuję stamtąd i rura.
ty zeskoczyłeś i za winklem i widzicie, że dwóch kolejnych wypada, z czego jeden to jest taki mały wypierdek, gówniarz jakiś, nie?
I długa, długa. Mhm.
Biorą tego kompana swojego, tam mu coś ostrzy, ten nóż twój, wiesz, wyciągnął z pleców i na drugą stronę do lasu.
Kurde, ja mam 4 takie noże i każdy jest dla mnie cenny, bo to są takie moje własne pamiątki.
Odwróć się i rzuć chociaż jednego.
No to już masz, to masz ile tych noży?
Biegniemy.
3.
3. <laughs> Nikt nie cię w zaroślach? No nic wam się nie stało. Te korony masz? Było blisko.
Było.
Czemu zawsze musimy się w jakieś takie kłopoty pakować z tobą?
Ze mną?
Bo mnie zbudziłaś, od tego to się zaczęło.
Gdybyś spał, zabiliby nas.
Dobra, ciszej, ciszej, wyjemy dalej.
Przez jakąś godzinę nasi bohaterowie podążali lasem, aby się upewnić, że nikt ich nie śledzi. Po czym na trakcie usłyszeli jakiś szczerbot kół i zauważyli wóz, a na nim siedzącego krasnoluda. Oczywiście jakiś tam koń w zaprzęgu.
Gadasz ty.
Jo, jedziemy, jedziemy. Idzie i jedzie zgodnie z waszym kierunkiem.
No to ja tak Okej.
Kuszę ma odłożoną obok.
No to ja poprawiam kapelusik, to mówię, dobra, wyskakujemy z tego tak, niezbyt gwałtownie, żeby nie strzelił czasem, ale tak, wiesz, żeby nas usłyszał, że wychodzimy.
Ja tam z tyłu się przyczajam.
Mówię, hej, mości krasnoludzie!
Mhm. O, zatrzymuje się.
Widzę, że zmierzasz w stronę naszej rodzinnej miejscowości.
Kładzie rękę oczywiście na tym.
A ja to oczywiście, wiesz, lutnia, nic żadnej broni, tak? Bo nożyki mam pochowane tam pod wamsem, nie?
Wszystko pochowane.
Dokąd zmierzacie?
No właśnie w tym samym kierunku, patrz, co za piękny dzień.
Podwózkę chcecie?
Tak, ja i tutaj moja przyjaciółka. Tam.
Wino masz?
Oczywiście, że mam. Od razu wysupam tam jakieś nadszarpniętą butelę.
Dwie korony rzucisz, to was zabiorę.
No jak, no to wino tości temerskie 30 koron warte, za łyka. Próbuj!
Ale szpiczaste uszy kosztują 2 korony.
No gdzieś po tej stronie Jarugi tak bliziutko jakieś szpiczaste uszy. Wszyscyśmy tacy sami. A jakim to się urodził z wyglądu, to i sam po... Może nie po sobie, ale ja widzieć mogę przecież.
Dobra, rzuć sobie na urok. Zobaczymy emocje. Co tam chcesz wykorzystać? No, urok chyba, nie?
No myślę, że tak, tak.
Rzuć sobie na urok.
5, 9, mam 14.
On... Poziom trudności 10.
Mam 16.
Mhm.
No, dobra, w końcu się bratać trzeba.
Widzę, że cię przekonałem, pij.
Wojna kolejna idzie. Skakujcie.
Widzę, silne konie takie ten wóz ciągną. Co wy tam wieziecie?
I jedziemy do War na wozie z krasnoludem.